Drodzy Państwo, coraz większym czynnikiem wpływającym na projektowanie jest przyjazność dla środowiska projektowanego wyrobu. Dlatego w wersji 2012 zostało wprowadzone nowe narzędzie. Narzędzie, które nazywa się Doradca Materiałów Ekologicznych, który po uruchomieniu łączy się z internetową bazą danych Granta, żeby pobrać informacje o materiałach i ich wpływie ich użycia na środowisko. Po uruchomieniu pojawia się panel doradcy materiałów ekologicznych, w którym macie możliwość przeanalizowania waszej konstrukcji pod względem przyjazności czy jej wpływu na środowisko. Domyślnie w Inventorze zainstalowana jest wersja taka lekka tego doradcy, która pozwala Wam na przeanalizowanie jednocześnie zespołów składających się maksymalnie z 20 komponentów. Natomiast jeżeli macie potrzebę wykorzystywania większej ilości komponentów analizy jednocześnie, możecie w każdej chwili dokonać upgrade'u tej aplikacji do pełnej wersji. Główny przycisk, który nas tu interesuje, to przycisk Analyze, który po wybraniu powoduje, że program automatycznie analizuje użyte materiały przy projektowaniu tego oto elementu i wyświetla w postaci takiej skali informacje o energii, która będzie potrzebna do produkowania, jaki będzie współczynnik, czy ile dwutlenku węgla będzie wyprodukowane w przypadku tej produkcji, jakie zużycie wody jest potrzebne na wykorzystanie, na utworzenie, wyprodukowanie takiego materiału, czy chociażby ogólny koszt tego elementu. Co więcej, mamy możliwość przeglądania tego naszego raportu w postaci tabeli, gdzie w czerwonych polach wyświetlane są informacje, zaznaczone są te wartości, które są granicznymi wartościami, jak najbardziej w sposób szkodliwy mogą wpływać na środowisko. Wśród nich mamy na przykład takie informacje jak chociażby koszt, czy chociażby zużycie wody. Jak widzimy, uchwyt naszego elementu, do wyprodukowania uchwytu naszego elementu potrzeba aż 270 litrów wody. Możemy taki element sobie odnaleźć w naszej bibliotece, w naszym modelu, on jest natychmiast podświetlany. Możemy ten element odnaleźć, możemy zobaczyć, wyświetlić sobie dane skojarzone z tym materiałem, gdzie mamy informacje o wszystkich parametrach tego materiału. Wśród nich też jest informacja chociażby o tym, ile litrów wody musi być użyte na wyprodukowanie każdego kilograma tego materiału. Jeżeli wrócimy do Inventora, to zobaczymy, że moglibyśmy też w naszym modelu spróbować poszukać jakiegoś innego alternatywnego materiału. Zanim to jeszcze zrobię, to pokażę Państwu, że możemy sobie ustawić coś takiego jak linia bazowa. Linia bazowa odniesienia, względem której będziemy dokonywać analizy naszego modelu. Czyli cokolwiek będziemy zmieniać, to będziemy widzieli względem tej pozycji wyjściowej, jakie zmiany wprowadziliśmy. Spróbujmy może poszukać materiału alternatywnego, który moglibyśmy wykorzystać w naszym modelu. Mamy tutaj cały zestaw różnego typu typowych materiałów. Wśród nich mamy materiały, które moglibyśmy na przykład wykorzystać do zaprojektowania uchwytu tego naszego elementu. Chociażby może silikonową gumę taką byśmy spróbowali wykorzystać. Spróbujmy dodać ją, przypisać ją do naszego materiału i po chwili widzimy, następuje analiza naszego modelu. Widzimy natychmiast, że ten element potrzebuje znacznie mniej wody do zużycia, więc mamy zmianę tutaj na korzyść naszą aż o 98%, niemal 100% zmianę. Natomiast pozostałe czynniki nam energetyczne, jak i też nasza produkcja CO2, znacznie nam wzrosła. Możemy też spróbować do naszego elementu. Widzimy, 6 litrów w tym momencie wody będzie potrzebne. Możemy też oczywiście znowuż sprawdzić, jakie elementy tu moglibyśmy inne materiały dobrać, ale możemy też sprawdzić, jakie procesy będą wymagane do wyprodukowania tego elementu. Możemy zobaczyć, w jakim procesie technologicznym musi być w tym momencie ten element produkowany. Mamy wszystkie informacje dostarczane, ale też możemy na przykład ten proces przypisać do naszej części. W tym momencie mamy przypisane wszystkie informacje, które mogą wpływać na wykorzystanie naszego elementu. Spróbujmy wrócić do naszego głównego zespołu. Materiał został już przypisany. Proszę zobaczyć, że w tym momencie, jeżeli wejdziemy na wykres analizy, zmiana nasza, co prawda lokalnie spowodowała duży wzrost wydatku energetycznego, ale w skali całego zespołu widzimy, że nadal jesteśmy na dosyć dużym plusie, duży zysk na wykorzystaniu wody, a także mamy niewielkie wzrosty, jeśli chodzi o energię czy produkcję CO2. W ten sposób możemy w wygodny sposób dobrać nasze materiały, tak żeby mieć pewność, że nasz produkt ma jak najmniejszy ujemny wpływ na nasze środowisko. Na koniec możemy na przykład wyświetlić sobie raport w postaci pliku PDF wpływu użycia naszych materiałów na środowisko. W tym momencie budowany jest specjalny raport w pliku PDF, w którym mamy wszelkie informacje wraz ze zestawieniami zaprezentowane, co pozwala w sposób rozsądny wybrać odpowiednie materiały, które możemy wykorzystać przy naszym projekcie, no i w ten sposób mieć pewność, że nasz wyrób jest bezpieczny, czy jak najmniej szkodliwy dla środowiska. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.